Patrząc na dzisiejsze pole bitewne, czy też raczej morze bitewne, dostrzegamy szereg okrętów wojennych pomalowanych na szaro. Choć z łatwością możemy założyć, że chodzi tutaj o kamuflaż, no to warto pamiętać, że w przeszłości stosowano różnorodne wzory malowań. Dziś w erze zaawansowanej technologii radarowej kolor statku wydaje się tracić na znaczeniu, ale czy rzeczywiście tak jest? Ludzkość malowała łodzie jeszcze w czasach antycznych, ale wtedy ich jaskrawy wygląd służył zupełnie czemuś innemu niż malowania na okrętach wojennych w XIX wieku choćby. Wiemy jednak wszyscy, że informacja w prowadzeniu wojny od zawsze miała ogromne znaczenie. Przy czym kiedyś można było wykorzystać ją do wystraszenia czy też obniżenia morale wroga, a później zaś na morzu różną kolorystykę wykorzystywano do szeroko pojętego kamuflowania okrętów. Ale od początku. Kamuflaż może być dynamiczny i statyczny. Tym dynamicznym był chociażby sławetny koń trojański, który wprowadził Greków do Troi. Kamuflaż statyczny zaś to chociażby zasłony dymne, ale też oczywiście różnego rodzaju malowania. Tutaj trzeba zauważyć, że szary nie jest przecież idealnym kolorem do maskowania, chociażby w słonecznej pogodzie na niewiele się zda, ale to akurat tyczy się całej palety barw. Natomiast podczas I wojny światowej duży problem stanowiły łodzie podwodne. W tamtym czasie nie istniał radar, który ułatwiłby ulokowanie przeciwnika na polu bitwy, a to właśnie przez peryskopy technicy oceniali m.in. odległość i prędkość pływającego okrętu. Pewnego rodzaju bezradność popchnęła królewską marynarkę wojenną do radykalnego ruchu. Zamiast malować okręty jednolitym kolorem, by zmniejszyć jego widoczność, zaczęto stosować bardzo wyraziste wzory, najczęściej pasy. Po co? Jak wynikło z ówcześnie prowadzonych badań, w ten sposób pomalowane łodzie sprawiały trudność w ocenie ich prędkości i odległości, a nawet wielkości. Statystyki pokazały jednak, że kolor nie zmniejszył jednak liczby trafień, ale znacząco zmniejszył liczbę zatopień, co oznacza, że strzały były dużo mniej dokładne, a więc i założony cel poniekąd osiągnięto. Kolejne kolorystyczne innowacje nadeszły w roku 1935. Był to czas testowania technologii radiolokacji badanej niezależnie w wielu krajach. W 1939 roku swoje systemy radarowe miały już m.in. Wielka Brytania i oczywiście Trzecia Rzesza. Jednakże niemal cały czas trwania II wojny światowej był okresem wielkich testów tej technologii. Marynarka wojenna USA dopiero w 1940 roku wprowadziła ją do szerszego użytku. Tym samym szeroko pojęte kamuflaże okrętów wojennych wciąż miały duże znaczenie. I właśnie w 1935 roku zaczęto się tematowi przyglądać z nieco innej strony. Badacze wojskowi doszli do wniosku, że na morzu można się wtapiać przede wszystkim w trzy elementy: Wodę, niebo lub mgłę na horyzoncie. Przy czym wszystkie te elementy będą wyglądać inaczej zależnie od miejsca na świecie. Przykładowo podczas walk na Pacyfiku zaczęto wykorzystywać kolor ciemnoniebieski, aby okręt wtapiał się w morze z perspektywy szalejących na niebie bombowców. Jak później wynikło z badań, tak pokolorowane maszyny padały ofiarą ataków rzadziej niż ich odpowiedniki w standardowych wersjach kolorystycznych. Miejmy jednak na uwadze, że nie chodziło tutaj o pełen kamuflaż, a o zmniejszenie tej widoczności. W ferworze walk żołnierze często podejmowali decyzje instynktownie i atakowali te punkty, których istnienia byli w 100% pewni. W innych regionach świata testowano zaś odcienie koloru szarego. Z testów wyszło, że jest on optymalny do kamuflowania się w obrębie trzech wspomnianych wcześniej przeze mnie elementów środowiska. Po II wojnie światowej mieliśmy już jednak dobrze działającą i wciąż rozwijaną technologię radiolokacji, w związku z czym kolorystyka okrętów przestała mieć aż tak duże znaczenie. Nie znaczy to jednak, że nie ma już wcale znaczenia. Po pierwsze, w erze, w której wiele projektów statków wygląda podobnie, jednolita szarość opóźnia pozytywną jego identyfikację. Inną kwestią jest to, że od lat 90. mieszanka szarych farb niekiedy pozwala utrudniać pracę radarom. Oczywiście nie mówimy tu o skuteczności na poziomie technologii stealth, która to zakłada wykorzystanie materiałów absorbujących promieniowanie mikrofalowe emitowane przez radar, zamiast je odbijać. Nowo stosowane farby zwracały skanującemu mniej dokładne informacje dotyczące rozmiarów okrętu czy też jego sygnatury podczerwieni. Jak widać, choć wszystko w gruncie rzeczy sprowadza się do kamuflowania, to po dziś dzień szary trudno jest uznać za najlepszy w tej dziedzinie. Jest jednak pewnym złotym środkiem po kilkudziesięciu latach badań i w czasach, kiedy kolor nie ma już tak dużego znaczenia jak kiedyś. Mam nadzieję, że ta kwestia została Wam nieco rozjaśniona, a na dziś to już wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.